W jednym ze styczniowych odcinków Pierwszej Miłości, które wyemituje Polsat, widzów czeka dramatyczne rozstanie z jednym z ulubionych bohaterów.
Łukasz, w tej roli Jan Wieczorkowski, zostanie śmiertelnie postrzelony przez swojego ojca, Daniel Olbrychski. Będzie miał mniej szczęścia od Pawła, który cudem uniknął śmierci z ręki Wodnika.
Jak dojdzie do tej zbrodni, w Pierwszej Miłości Melka Ewa Jakubowicz, po porozumieniu z szefem, postanowią nie ujawniać, że Paweł żyje.
Nie powiedzą o tym nawet Łukaszowi, ponieważ tak do końca nie będą mieli do niego zaufania.
Ku rozpaczy policjantki wiadomość o Pawle dotrze jednak do jej męża i jednocześnie syna Wodnika.
Przez przypadek Tomek, syn Kingi i Artura, wspomni w jednym z odcinków Pierwszej Miłości o Pawle, Łukasz będzie chciał za wszelką cenę dowiedzieć się, co chłopak przed nim ukrywa.
Tym sposobem mąż Melki ustali, że Paweł żyje, a jego ojciec niesłusznie jest przetrzymywany w więzieniu.
Mimo sprzeciwu policjantki, Łukasz w Pierwszej Miłości postanowi wyciągnąć ojca zza krat. Między małżonkami dojdzie do konfrontacji.
Łukasz stanie przed wyborem, albo zgłosi to prokuraturze i wtedy Wodnik wyjdzie z więzienia, albo życie Pawła nadal będzie zagrożone.
Łukasz zdecyduje się pomóc ojcu i przekaże mu na widzeniu dobre wieści.
Szczęśliwy Wodnik w Pierwszej Miłości szybko straci dobry nastrój, gdy dowie się, że wszystkie pieniądze, jakie przekazał Łukaszowi, trafiły na cele charytatywne.
W jubileuszowym trzech tysiącach odcinku Melka po kłótni z Łukaszem postanowi opuścić Wrocław.
Zastrzeli własnego syna, tymczasem oczyszczony z zarzutu zabójstwa Wodnik w Pierwszej Miłości będzie wściekły, że wszystkie jego pieniądze trafiły do domu dziecka.
Postanowi zemścić się na Melce. Od momentu, gdy Łukasz trafił do aresztu, oskarżał Melkę o zniszczenie mu życia.
Uważał, że nie zasługuje na bycie z jego synem. W Pierwszej miłości gangster zobaczy na peronie na dworcu we Wrocławiu Melkę.
Wyceluje w nią z pistoletu. Zamiast w nią, trafi we własnego syna, Łukasz zginie na miejscu.
Jan Wieczorkowski dołączył do obsady Pierwszej miłości w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku.